Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, przed chwilą mieliśmy dosłownie największy patch, albo jeden z największych patchy ostatnimi laty. No, Wargaming stwierdza, że wrzućmy testowy. Dosłownie. Jest nowy serwer testowy z ciekawymi rzeczami. Pogadajmy sobie najpierw o tych dwóch może najważniejszych, czyli Recon Mission, czy misje zwiadowcze. O co tutaj dokładnie chodzi? Niestety nie dało mi jednej mapy, a nie chciałem na chama. Zobaczcie też, ile jest osób tutaj w tym momencie próbować, żeby złapać fiordy. Tak, mamy ciekawą sprawę, bo prawdopodobnie misje zwiadowcze wejdą w kolejnym patchu, być może w przyszłym miesiącu, już na serwer live. Często jest tak, że jak Wargaming wypuszcza serwer testowy, to w przeciągu miesiąca te wszystkie rzeczy zmienione w większości, albo tak naprawdę każda z nich, wchodzi na serwer, na którym gramy. O co chodzi, jeżeli tutaj mówimy o tych misjach zwiadowczych? Słuchajcie, wychodzi nowy zupełnie tryb, który będzie polegał na tym, że będą warunki pogodowe na mapach. Tak, nie żartuję, Wargaming wprowadza w 2024 roku warunki pogodowe na mapach, co jest niesamowite, bo już 10 lat temu mieliście jakiś Himmelsdorf zimą, Ruinberg zimą i tak dalej. Winterberg się to wtedy chyba nazywało. I Winterberg też był, tak? Więc no tutaj jest ciekawy smaczek, fajnie są zrobione te rzeczy, pokażę wam za moment, jak to wszystko wygląda, ale nie musicie mi dać jeszcze chwilę, bo jest też druga opcja. Drugą opcją jest to tak zwany trade-in, a na czym on polega, popatrzcie sami. Kolejną bardzo ciekawą sprawą w tym patchu jest Tech Tree Trading, czyli możemy sobie zamienić dane drzewko jedno na drugie. I już wam pokazuję, o co dokładnie chodzi. Klikacie sobie tutaj w prawym dolnym rogu i macie Information is temporary unavailable. Unluko. Ale nic się nie przejmujcie. Nic się nie przejmujcie, wrzuci was później do takiego tradinga. I o co tutaj chodzi? Jest prosta sprawa. Powiedzmy, że któreś drzewko wam się bardzo nie podoba. Więc wybierzmy sobie te drzewka, które mamy dostępne, czyli te, które nam się na przykład nie podoba. I powiedzmy, że IS-4 w dzisiejszej mecie nie jest najlepszym czołgiem. No to wybieramy sobie taką IS-4 i zastanawiamy się, która linia nam się bardzo podoba, którą linię chcielibyśmy sobie wybrać. Czy to będzie dobre, czy złe dla gier, to się dowiemy tego po tym patchu, ale możecie też mi dać znać, co wy o tym sądzicie. Powiedzmy, że chcielibyśmy wziąć, nie wiem, co byśmy chcieli wziąć, jaki czołg jest super na dzisiejszą metę. Wbrew pozorom Foch B fajnie śmiga. Weźmy sobie może jakiegoś meda, co? Powiedzmy, że zrobimy taką zmianę z Medzika, z HTK na Medzika. Nie wiem, albo weźmy sobie Leoparda i sobie wybieramy Leoparda. I tutaj musimy, widzowie, dopłacić daną kwotę złota. Nie wiadomo, czy to jest już <laughs> taka, jaka ma być, czy raczej będzie podana nam w tym złocie dopiero po patchu. I jeszcze się tym pobawię, zobaczę, jak to wygląda. To jest wszędzie chyba 900, co?
1000, ok. No ale powiedzmy, że bierzemy Leoparda, musimy zapłacić 900 zł na zmianę drzewka. Klikamy. Płacimy 900, ok. Możemy tutaj zejść ze złotem za pomocą schematów, za pomocą obligacji, czy też free expa. Ok, i wtedy ze złotko będzie nam spadać. Więc będziecie mieć wybór, czyli nie będziecie musieli płacić tylko i wyłącznie złotem, będziecie mogli użyć tych materiałów do zaniżenia ceny złota, która będzie wam potrzebna na zmianę drzewka. Klikamy. Potwierdzamy. Ok. Jesteśmy pewni, że chcemy to zrobić i mamy odkrytego Leoparda. Proszę bardzo, linia do Leoparda została odkryta, jej wcześniej nie było. Jedynym minusem jest to, że niestety nie dostajemy zakupionej maszyny. Z tego co rozumiem, nie dostajemy zakupionej maszyny, więc musimy ją później kupić za kredyty. Jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, ja tutaj nie miałem IS-4 kupionej w garażu, więc musiałem odkupić Leoparda, ale miałem ją odkrytą. Więc w przypadku, gdy będziecie posiadać czołg, po prostu ten czołg zostanie wam zamieniony. Niestety w przypadku załóg okazuje się, że już tak kolorowo nie jest, więc tutaj mam jeszcze ten moment do wybadania, ale niestety nie mam żadnego konta, gdzie mógłbym sobie tę linię poodkrywać, bo też nie wiedziałem, że przysługuje tylko jeden trade-in, więc tutaj Wargaming troszkę mnie załatwiło, ale mam nadzieję, że już niedługo dowiemy się dokładnie, na jakich zasadach wszystko będzie funkcjonować. A co się dzieje z czołgiem? Bo nie zauważyłem. Widzowie, zauważyliście, czy my dostaliśmy zwrot w kredytach za tamte drzewko, czy nie? Zniknęła nam IS-4 z garażu, no i mamy dostęp w tym momencie do Leoparda, jak i całej jego linii. Czyli to może być dobre dla osób, które dopiero zaczynają grę, zrobiły bardzo niefajną linię, ciężką linię albo niegrywalną linię, powiedzmy, że zacząłeś robić Type'a 5, no i chcesz go wymienić na coś lepszego. Bierzesz sobie wtedy taki trade-in, robisz Type'a 5 za Leoparda, no i cieszysz się giereczką, nie? Czy też 60 TP na przykład. Więc tutaj ułatwienie dla osób nowych, które na przykład poszły w złą linię, jest spoko. Pytanie brzmi, jakie to będzie miało odbicie na randomie? Zobaczymy. Dlatego was zachęcam do tego, żebyście zobaczyli, jak te zmiany pogodowe na tych mapach wyglądają. Obejrzyjcie sobie te bitewki, bo tam naprawdę jest ciekawie. Szkoda tylko, że Wargaming nie wprowadzi po prostu tych graficznych usprawnień czy też zmian, bo doszło właśnie na tych mapach do bardzo ładnych wizualnych zmian i warto byłoby cieszyć oko na przykład właśnie grając sobie na takiej mapce, na zwykłym randomku.
Słuchajcie, zaczynamy sobie tak zwane Recon Missions. Zobaczymy, co się pozmieniało z tym Wargamingiem, że wprowadzają takie innowacje i takie rzeczy. A nie wiem, czy pamiętacie, ale ja wam mówiłem kilkukrotnie, że przydałoby się coś na miarę starego, nie wiem, Himmelsdorfu, takiego zimą i tym podobnych, Prochorówka w ogniu z jakimiś dodatkami, że przydałoby się, żeby tego było więcej, żeby były jakieś, nie wiem, mapy, gdzie na nich pogoda jest uzależniona od pory roku i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to byłoby naprawdę super, żeby coś takiego weszło. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj w ogóle znaleźć gierkę. Dlaczego? Dlatego, że niestety jeszcze chyba nawet nie było info o tym serwerze, albo info dopiero wyszło, więc tutaj trzeba chwilę poczekać. Ciekawie to wygląda, ale o co tutaj chodzi? Warunki pogodowe mamy zaznaczone na mapie. Okej, dobra, widzę. Jak w to wjadę, rozumiem, to będę mieć ograniczony zasięg widzenia. Spot enemy vehicles and communicating their positions. Okej. Okej. Zasięg widzenia spada drastycznie. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Czyli są po prostu miejsca na mapie, które będą powodować brak możliwości spotowania, albo ten spot jest dużo gorszy. Okej, rozumiem. Fajnie to wygląda. Tylko czy to wniesie cokolwiek do giereczki? No powiem tak, jakbym markował sobie czołg, to nie wiem, czy chciałbym, żeby taka burza piaskowa mi się tutaj pojawiła. Lecę bokiem, jakby co. A, to jest Kongo. Mogę uciec, czy nie? Mogę uciec, czy nie? Dzięki. Ciekawie to wygląda. Jednak czy ta mechanika będzie na tyle... <laughs> Jednak czy ta mechanika, słuchajcie, będzie... O Jezus Maria, tam wszystkie mamuty od nich pojechały. Będzie mieć na tyle znaczenie, że to będzie jakiś wielki game changer. Wydaje mi się, że to jest po prostu taki smaczek dodany do gry, bo zobaczcie, jak to wszystko wygląda, no. Chłop... Aha, no bo tak, bo radio też jest zmienione, tak? Bo on mi tutaj zniknął, a oni byli przy nim sklejeni. Nie wiem, czy to widzieliście. No, jadę, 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 jadę. Okej, ale też widzę, że zostały dodane elementy jakieś graficzne, tak? Poza mapą też ta mapa jest bardziej jak z filmu Duna. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś film Duna. O, ale ładnie złapałem prawym, co? Umiem. Okej, interesujące zmiany, to na pewno.
Tylko tak jak mówię, czy to będzie jakiś wielki game changer? Nie wydaje mi się. Raczej taki typowy smaczek. Gdzieś tam wrzucony przez Wargaming. Ale moim zdaniem to i tak jest duży plus, dlatego że takie rzeczy powinny być zrobione już, nie wiem, x lat temu. Bo mi się wydaje, że oni mieli taki zamysł na samym początku, gdy wprowadzali takie mapki, słuchajcie, jak Winterberg i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Himmelsdorf zimą, pamiętacie te mapy, Prochorówka w ogniu i tak dalej. Więc gdzieś tam ten zalążek i ten zamysł był. Tylko czemu oni później na wiele, wiele lat z tego zrezygnowali? Ciężko mi się odnieść. Ciężko mi się do tego odnieść. Widocznie prace zostały przerzucone w magiczny patch 1.0, którym był gównem. No ale jest jak jest, tak? Ładnie to wygląda. Słuchajcie, sobie przyjadę jeszcze na Kalinie. Przyjadę sobie jeszcze na Kalinie. Pojedźmy sobie na Kalinie. Sprawdźmy, jak będzie wyglądało to tutaj, w tym miejscu. Gdzie to się dokładnie zaczyna, gdzie będziemy tracić ten zasięg. Ale wygląda to na pewno milusio. Dla wielu osób sądzę, że będzie to bardzo fajny i ciekawy dodatek. A co jak wjadę tutaj, to oni mnie będą spotować, czy nie? Nie powinni, nie? O właśnie. Wyjadę. Spotuję. Wjadę. I mouse po mnie jedzie, to niedobrze. Ale to jest mega OP dla lightów. To jest mega OP dla lightów i medów. Takie wjeżdżanie, wychylanie się z tej mgły. Bardzo dużo będzie można jaj robić takimi czołgami lekkimi jak ten. Witam, Kimbo. Okej. Bardzo fajny dodatek. Spoko. Akurat te piaski mi się podobają. Jak gram czołgiem ciężkim, to i tak, i tak je zawsze banuję. Więc nie przeszkadza mi to, <laughs> że hateki będą tutaj mogły być mielone przez te medziki czy lighty. Ogólnie tej mapy czołgiem ciężkim grać się nie powinno. Dobra. Ja sobie muszę od tego uciec, bo tutaj ta mamuciarnia do mnie idzie. On chyba mnie widział, co? O. Puh! Ale mi dał.
Chyba drugi widz, ale całego go prawie ścieliśmy. Zrobiłem 4200 jakby co. Sprawdziłem, jak działają burze piaskowe na serwerze testowym. Ciekawie, na pewno ciekawie. Pogoda w WOT po tylu latach w końcu będzie wprowadzana do gry. Szał. Proszę bardzo, zobaczmy, jak tutaj nam to wszystko wyglądało. Panie Emilu, musi pan przyjść do mnie na lekcje indywidualne z grania Batchatem, bo to się nie godzi. Zobaczmy, co się zmieniło, kochani moi, na Westfieldzie. Uuu. Sprawdzę tylko swoje ustawienia graficzne, czy wszystko mam włączone. Nie wiem, czy to wpływa w ogóle na... Dobra, wszystko mam. Ciekawie to wygląda, co? Westfield w końcu... Ale zobaczcie, zobaczcie, jak dużo charakteru takiej mapie dodają te pogodowe wrzutki tutaj. Ta mapa wygląda w tym momencie dużo, dużo fajniej niż obecnie na serwerze. No super to wygląda. Tam jest ciężki deszcz, kurczę pieczone. Ale i nawet w tym miejscu jesteś w stanie sprawdzić, że no jest inaczej, tak? Widzisz te krople deszczu, etc., etc., a my sobie pojedziemy EBR-em gdzieś tam na górę. To jest serwer testowy, więc proszę nie hejtować, że nie spotuję dla Batchata i Leoparda. Mam nadzieję, że to zrozumiałe. Oj, oj, oj. Okej, czyli to jest taki odpowiednik burzy piaskowej, tak? To jest chyba odpowiednik burzy piaskowej, tak mi się wydaje. Związany z deszczem, okej. No tutaj jest grubo. <laughs> Na EBR z ich teamu też tutaj przyjechał, żeby sprawdzić, co tutaj się kręci, co tu się klei. Wygląda to na pewno ciekawie. Wygląda to naprawdę ciekawie, interesująco. Przede wszystkim podoba mi się wygląd mapy. To, że ten deszcz, to, że te chmury, to, że ta mgiełka tutaj. O, widzicie to? Wszystkie czołgi biorące udział w tej strefie nie dają wam informacji na temat tego, co się dzieje wizualnie, ale dają wam info na minimapie, tak? Czy nie? Nie, też chyba nie. Okej. Co jest? Mój EBR jakby jechał... Co jest? Ty no, mój EBR się... Z terenem też tu się zmieniło, bo mój EBR jedzie dużo dalej niż powinien. O co chodzi? <laughs> Ej, to jest niesamowite. Okej. Ależ to będzie istnym mayhem. To będzie taka rzeźnia na tych mapach, daję wam gwarant. Na tych mapach będzie istna rzeźnia. Jezu, jak tu się skręca dziko. Ledwo, no tracę panowanie nad czołgiem, słuchajcie. Halo, trakcja, co jest? Halo, halo, wspomagacze jakieś, wspomaganie jakieś, halo, halo? O Jezusku, kochany. O Jezusku, ale tu jest dziko.
Oś tam, <laughs> ale go tam zarzuciło, co? Tutaj jest zabawa z X-em, panowie. Zabawa z X-em. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. X, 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 lewo, prawo. Ale fajnie to wygląda, ciekawie. Przyjemnie. Interesująca zmiana. Wydaje mi się, że takich rzeczy typowo nawet for fun. Tak, bo rozumiem, że to nie będzie wprowadzone bezpośrednio na randomy. To jest to ciekawe. Mi się podobają takie akcenty. No bo ileż można grać te same mapy w kółko bez żadnych dodatkowych smaczków, tak? No tutaj wygląda to fajnie i przyjemnie. A jakbyśmy sobie pojechali na Kalinię i zobaczyli, jak ta Kalinia wygląda? Chodźcie, pojedziemy. Tutaj powinienem podjechać do drzewka i dać mu bombę, bo mogę mieć właśnie spota i zginę przez to. Ale jest okej. Ależ tu się dzieje, co tu się wyprawia, Chrystusie Panie, ale tutaj była rzeźnia, wszyscy przyjechali w jedno miejsce i się próbowali napierniczać. Interesujące. Dobrze, że dało nam dwie mapy różne. No dobrze. Słuchajcie, daję wam gwarant, że tutaj będzie grubo. Rzuciło nam kolejną mapę. Tym razem mamy Zatokę Rybacką. No, ciekawe, <laughs> ciekawie to będzie wyglądać na tym środku mapy, ja tam jadę. Pięknie to wygląda, jak na ten silnik? Jezus Maria. Czemu oni tego na randomy nie wprowadzą? Nie mówię już o tych warunkach pogodowych, tylko sam wygląd map, samo oświetlenie, same te wszystkie pierdółki tutaj to nadają strasznie fajnego klimatu tym mapom. O ja pierdzielę, ale mną zarzuciło, co jest? Człowieku, ja ledwo mogę opanować tutaj skręcanie na EBR-ze w tym trybie. Bo jest mega, mega szaleńczo. Stój, zatrzymaj tę maszynkę kołową. O ja nie mogę, ale jest cholernie ciężko, to na pewno. Jeżeli chodzi o sterowność, jest totalny hardcore. Jeżeli mi nie wierzycie, to sami pobierzcie sobie serwer testowy i zobaczcie. Witam wszystkich gorąco, siemanko. Dzień dobry, Excited, witam. Także proszę was, pobierzcie to sobie, pojeździcie, bo jest śmiesznie, jest fajnie, jest ciekawie. I na pewno klimatycznie. Na pewno ten klimat, jak sobie na to popatrzycie, jest dużo lepszy niż na tych zwykłych, randomowych mapkach. Koniec tematu. Ale we mnie wjechał, co? Czuję się momentami, jakbym w Tarkowa grał. Czuję się momentami, jakbym grał w Tarkowa. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Te ziarno dość takie wzmocnione. Te elementy pogody. Wyjadę wam z tego i coś wam pokażę.
Co oni robią? Wyjedźmy z tego na moment i zobaczcie, jak się zmienia sceneria. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Moim zdaniem te wszystkie elementy oświetlenia, pogodówki, chociaż samej wizualnej, bez efektów, powinny zostać dodane na random. Bo to wygląda dużo, dużo lepiej. Koniec tematu. To po prostu jest świetna sprawa dla oka, żebyś mógł się cieszyć gierką chociaż wizualnie. Jak masz zrąbany matchmaking, jak masz ciężko w grze, jak masz, nie wiem, szybkie teamki, 3 minuty, etc., etc., to przynajmniej mapa będzie wyglądała jeszcze lepiej. O, odbiłem się. Ale to wygląda super. Ja akurat jestem fanem. Czy to coś zmienia, jeżeli chodzi o tak zwane quality of life w grze? Niczego nie zmienia. To jest po prostu taki smaczek, żebyś miał coś ładniejszego dla oka. Z interesującą mechaniką tutaj tego ciężkiego deszczu, czy też burzy piaskowej, czy też mgły. Mgły jeszcze nie mieliśmy, ale będziemy zaraz na nią polować, żeby trochę właśnie osłodzić ludziom życie w wocie. Rozumiem, że to będzie prawdopodobnie jako osobny tryb. Wątpię, że będzie się dało w tym trybie markować, ale zobaczymy, sprawdzimy. Któż to wie? Jezus Maria, jak to rzuca. Ale to jest crazy. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Zarąbiste, zarąbiste. Kolejna nowa mapa. Uuu, ho, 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 czyli tutaj czołgiem lekkim nie będzie się dało tak spotować, bo tam jest mgła na tych terenach, zobaczcie, podmokłych. Więc ciekawie, aż sobie pojadę. Ale żeby te mapy wyglądały chociaż tak, jeżeli chodzi o oświetlenie normalnie, to cudo. Cudo, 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 bo moim zdaniem skromnym tutaj, bo oczywiście możecie mieć inne zdanie, ale każda z tych map po prostu wizualnie wygląda lepiej, bez względu na to, czy są tutaj te eventy, czy nie. To po prostu wygląda lepiej. Okej, mamy mgłę, czyli będzie problem ze spotem, okej, a jak sobie wjadę tutaj tak agro, to ojej, ale mi się nie udało mi się strzelić dobrze tej pechy. Czyli tak, czyli wiemy, że żadnego przystrzału od tedeków nie dostanę. One mnie po prostu tam widzieć nie będą. Trzeba podjechać na blisko, żeby zrobić jakieś uszkodzenia. Tych gości tutaj widzieć będziemy. Okej, sens, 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 ma to sens. Wszystko to, co jest we mgle, będziemy spotować. Wszystko, co jest poza mgłą, no już niekoniecznie. <laughs> O, dostałem w końcu jakąś asystę, spoko. To milusio. To milusio, że jakaś asysta wpadła. Ciekawie to wygląda.
Zamysł uważam, że jak najbardziej spoko dla rozluźniających gierek. No ale tak jak mówię, nie wydaje mi się, że na czymś takim będą w ogóle opcje do markowania czołgów, tak? No wydaje mi się, że w tym trybie tutaj pomarkować czołgów raczej nie będziecie mogli. Okej, chyba nie ma sensu już próbować robić spota, bo ten spot wygląda jak wygląda. Czy ja sobie mogę to jakoś rozciągnąć? Też średnio. Chłopy, co znikają. Ależ to jest Kongo. Okej, coś tam z pocika wpadło. Okej, okej. Chyba w tę beczkę nie strzelamy jeszcze, co? Zobaczcie, jak ludzie też nie chcą chyba zbyt, zbyt mocno przesadzać. Ja rozumiem, że to są takie punkty, w które teraz wszyscy będą jeździć, nie? Ale też nie jest tak, że się ulewają na prawo i lewo i jadą totalne jolo, żeby zginąć, nie? Czyli też próbują gdzieś tam ogarniać tę mechanikę, sprawdzać, jak to działa. I to też jest na pewno ciekawe. Zniknął mi od razu tym batchatem. Okej, bez spota, spoko. Wracamy sobie, powtórz czynność. I tak w kółko. O, szkoda, że to nie weszło. Ale ładnie to wygląda. To wygląda naprawdę fajnie. Naprawdę te mapy w końcu zaczynają nabierać jakiegoś takiego fajnego charakteru. <clears throat> I czujesz, że gra się po prostu przyjemniej.
Dziękuję, dziękuję.
Siema Kaspie, dzień dobry, witam gorąco, zdróweczka życzę. Więc być może o to właśnie Wargamingowi chodziło w tym wypadku. Mi się to personalnie podoba, ale tak jak mówię, chciałbym, żeby te wizualne efekty bez tych dodatkowych czynników, tak, które wpływają faktycznie na grę, zostały wprowadzone na standardowe mapy. Chciałbym, żeby to weszło, naprawdę. Fakt, skanibalizowałoby to trochę ten tryb. Za to na randomku, o Jezus, jak przyjemnie by się grało. Ale zostaw, nie, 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 o cię w cholerę, ale mnie rozerwało. <laughs> No trudno. Dobra, podjedźmy sobie jeszcze raz na górę. Właśnie w tę strefę, gdzie się dużo, dużo rzeczy dzieje. Stąd nie posnajpimy, bo nie będziemy mieć w ogóle dostępu do czołgów. Ale jakbyśmy wjechali sobie w budynki, albo na B1, o, to byłoby dobre. Te mapy wyglądają przepięknie. Ja mam taki trochę vibik Tarkowa. Nie wiem, czy graliście w Tarkowa, w Escape from Tarkov, ale to wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie momentami.
Nie każdy lubi, ja to doskonale... O cię w dupsko. Benedict Star wjechał FVM. Ale mi dał. <laughs> Słuchajcie, opcja jest tylko jedna. Tak jak widzicie, wydarzenie dzieje się w lesie, więc jedziemy do lasu i sądzę, że 3/4 mojego teamu zrobi to samo. Będzie grała sobie raczej tę część mapy. Zastanawiam się tylko, czy jechać od zerówki agresywnie, czy jechać sobie jakimś skrótem, nie wiem za bardzo. Będę musiał to przemyśleć, ale chyba pojedziemy sobie po prostu od zerówki. Wcisnę 3 razy R i jadę. Nie chciałbym zostawać tutaj. Ej, drzewek nie ma. Część drzewek wywaliło, nie? Okej. Tak mi się wydaje, że część drzewek gdzieś stąd, z tego, no, tutaj są wszystkie wypalone, okej. To się jeszcze jarają i są po części, spoko. Więc my jedziemy na imprezę. Będziemy próbowali się dokopać tutaj do całej akcji. Pytanie brzmi tylko, czy ja mam zjeżdżać, czy ja mam zostać tutaj, bo nie wiem. Nie wiem, jak ludzie grają tę mapę, bo mam ją po raz pierwszy. Ale wiem, że żebym miał jakiekolwiek informacje i spota, to muszę po prostu podjechać. O cię cholero jedna. Ale tu będą dymy. Już są. Dosłownie w przenośni. Oho. O, jak to wygląda zarąbiście. Aż nie strzeliłem <laughs> przez to, że podziwiam. Aha, tutaj już jest wszystko wypalone do popiołu. Okej. Tutaj już jest wszystko spopielone. Nie wiem, czemu ten chieftain tam jedzie. Nie za bardzo rozumiem, ale dobra. Tutaj prawdopodobnie zginiemy dość szybko. Okej. Istnieje taka możliwość, że wyparujemy dość szybko. Patrząc na to, co się dzieje na tej mapie, szans dużych na przeżycie tutaj mieć nie będziemy. Z drugiej strony wygląda to bardzo ładnie, bardzo fajnie. Tutaj po prostu, no, który teamek szybciej wjedzie, ten wygra. Który będzie mieć lepszy fokus, ten wygra. Plecy mam jeszcze kryte, więc sobie po prostu tych gości, którzy wyjeżdżają jak cyborgi, źle zaprogramowane zresztą, to sobie podtrzymam na nich lewy. No oni wjechali w strasznego crossa tutaj, tak? Ale to wygląda prześwietnie. Coś nowego, powiew takiej świeżości w wocie dla mnie, dla osoby, która grała w tę grę bardzo dużo czasu, no jest czymś mega fajnym i dobrym, no. To sobie zjemy małsiwo. Szkoda, że z tego małsiwa już dużo nie zostało, ale jakąś resztkę sobie przyfarmimy. Dół ciągle mam trzymany, więc super. Dał to mocny. O! No to pestunie. O, nie, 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 nie. Jedźmy stąd.
Wiemy, że tam jest FV, tak? Tam jest gdzieś babacha, ale ta gra i tak, i tak się skończyła, więc po prostu możemy sobie wziąć i wyjechać. Szybkie będziecie mieć rundy, bo wszyscy ludzie jeżdżą w jedno miejsce. Ludzie raczej jeżdżą w jedno miejsce. No i umówmy się, nie czekają za dużo, nie za bardzo mają ochotę też szanować swoje hapeki w tym trybie. <laughs> Po prostu sobie zwiedzają i patrzą, jak to wygląda. A wygląda to bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Ja też nie mam ochoty chyba zbytnio szanować swoich hapsów. Tylko po prostu sobie wjadę. O! Nie wiem, gdzie to poleciało, ale okej. Dam pestkę we V, być może dam jeszcze jedną. Ho, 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 ale mu wjechał. Także tak to wygląda. Całkiem fajnie, co?